Cześć, to Karol. Witam po krótkiej przerwie. Kolejna recenzja Patek Philippe Aquanaut. Recenzja, w której opowiem Wam, czemu strasznie żałuję, że nie kupiłem tego zegarka. Zapraszam Was serdecznie.
Chroneo kropka p l to serwis, na którym możesz kupić, wymienić lub sprzedać swój zegarek. Wejdź na naszą stronę i sprawdź naszą aktualną ofertę.
Nie wiem, czy macie tak czasami, że oglądacie dużo zdjęć zegarków i na bazie tych zdjęć dochodzicie do wniosku, że jakiś zegarek Wam się kompletnie nie podoba. A jeżeli ten zegarek jest jeszcze popularny od jakiejś manufaktury, która jest no, chyba jedną z najbardziej wyjątkowych manufaktur, takich jak Patek Philippe, to zastanawiacie się, o co w ogóle chodzi. Czemu jest ten hype, czemu każdy chce mieć dzisiaj ten zegarek, kiedyś nie chciał prawie nikt, a nagle, nagle wszyscy się zabijają. I ja tak trochę miałem z tym zegarkiem. Powiem Wam szczerze, że jak pierwszy raz o nim pomyślałem, gdzieś go oglądając, to zawsze był trochę dziadkowy, nie wiem jak to określić, ale że miałem takie poczucie, że to nie jest zegarek kompletnie dla mnie. Że jest bardzo elegancki, w sumie trochę niby sportowy, ale nie do końca. No i wiadomo, Patek Philippe, zobowiązująca marka, że to prawie w garniturze trzeba chodzić, żeby założyć taki zegarek. Mm, no i strasznie się pomyliłem po raz kolejny. Jakby ta moja pasja zegarkowa, te recenzje i oglądanie różnych nowych zegarków pokazuje mi bardzo często, że te moje wstępne założenia są zupełnie nieprawdziwe. Założyłem ten zegarek, miałem opcję go pożyczyć od mojego przyjaciela. I na początku, na początku podobał mi się tak w miarę okej. Wiecie, no, prosty zegarek, minuty, wskazówki, e, sekundnik i, i guma. Ale jak trochę go macie na ręku, zaczniecie nosić, no to wtedy zaczyna się ta magia, którą zrozumiałem przez ten krótki czas, gdy go nosiłem. Bo po pierwsze, to zobaczcie na ten mechanizm, zobaczcie, jak on jest pięknie wykonany. Rotor ze złota, jakość, pieczęć genewska, no to wszystko tak naprawdę pokazuje jakość i wiadomo, że ta jakość istnieje, ale z drugiej strony to jest zegarek, który nie ma stop sekundy, więc można się zastanowić, czy w naszym nowoczesnym świecie to jest na pewno najbardziej nowoczesny mechanizm. Pewnie nie, ale czy o to znowuż chodzi? Moim zdaniem nie, w tym zegarku pewnie trochę bardziej chodzi o historię i o jakość wykonania i o to, jak się z nim czujemy. I on taki jest, bo jak go będziemy racjonalizować, no to wiecie, stalowy zegarek na gumie, prosty, z Patka Philippa, świetnie wykonany, ale so what, <laughs> mówiąc ładnie po polsku. Wskazówki jakieś takie lekko grubawe, ten biały sekundnik, nie wiadomo, czy on w sumie pasuje, to były wszystko jakieś moje początkowe wątpliwości. No ale zacząłem go nosić i zrozumiałem, co jest jego tak naprawdę siłą. To jest sportowy zegarek, który jest elegancki. I te dwa światy on łączy w sposób, który moim zdaniem jest idealny. Bo jest przepięknie wykonany. Zobaczcie, że jest praktycznie biżuteryjny szlif. Troszeczkę inny niż w A P. Nie wiem, lepszy, gorszy. Bardzo mi się podobał ten szlif i mogłem godzinami patrzeć po prostu i tak ruszać ten zegarek i go oglądać. Ta tarcza, która na początku się wydaje taka bardzo zwykła, że jest jakimś tak naprawdę nie wiadomo czym, czy to jest globus, czy to chyba globus. Nagle się okazuje, że ona jest zrobiona z pięknego, słonecznego szlifu, który naprawdę zmienia kolor i zmienia postrzeganie tego zegarka i cały czas coś się na nim dzieje. A później dochodzimy do etapu, gdzie widzimy tą bransoletę. W zasadzie to gumową bransoletę, czy też gumę, w zależności od tego, jak to nazwiemy. No i tutaj się pojawił kolejny zgrzyt, bo ona mi się na początku strasznie nie podobała. Wiecie, no to jest bieżnik od opony. Ja zacząłem to nosić. Zacząłem rozumieć to połączenie tej gumy z tą tarczą, z tym całym zegarkiem jako całością. No i zaczął żyć. Zaczął się po prostu budować. Zaczął mi się tak strasznie podobać, że cały czas zastanawiałem się, tego nie kupić. Finalnie tego nie zrobiłem. Do dzisiaj żałuję, ale żałuję z perspektywy tego, że to jest zegarek, który ma w sobie coś wyjątkowego, co nie tak łatwo opisać, robiąc tylko i wyłącznie prostą recenzję. Zawsze na moich recenzjach się skupiam na odczuciach, a nie na technicznych rzeczach, bo zakładam, że możecie je znaleźć w sieci. I odczucia tutaj były takie, że na początku to kompletnie nie, no absurd, a po chwili było, kurczę, strasznie bym chciał mieć ten zegarek. Jak dzisiaj mam jakiś, o którym cały czas myślę, żebym do niego nie tyle wrócił, bo go nie miałem, ale go kupił, to zdecydowanie jest Patek Philippe Aquanaut, bo on jest po prostu przepiękny. Sposób, w jaki się z nim e, czujesz na nadgarstku, jest naprawdę wyjątkowy i dodatkowo jest strasznie, strasznie wygodny. Jeżeli macie dobrze przyciętą gumę, jeśli go kupicie, to zwróćcie uwagę na to, czy ta guma jest w waszym rozmiarze, to zobaczcie, jaki on jest cienki. Jest tak naprawdę jak zegarek, który byście nosili na pasku do garnituru, który jest w miarę sportowym zegarkiem, który oczywiście do sportu bym go nie założył, ale można go nosić na co dzień do różnych stylizacji. I to jest bardzo uniwersalny, wyjątkowy projekt, za którym strasznie tęsknię. Mam nadzieję, że kiedyś będę mógł go jeszcze ponosić. To tyle. Napiszcie, co wy uważacie, jakie są wasze opinie.